Zupa z papryką, paprykowa zupa. Zupa wielowarzywna. Minestrone a la Kasia Bujakiewicz. Trochę pora, trochę papryki, cebula, co mam w domu. I makaron do tego i dużo czosnku. Poprawimy mu fryzurę, bo jest jakiś taki biedny. Dobra. Ach, jak pięknie pachnie, Boże. Zobacz, jakie ostre. Patrz.
Patent na to, żeby nie płakać, jak się kroi cebulę.
Wciągamy powietrze, nie oddychamy i wtedy nie wciągamy tych zapachów. Uwaga, działa? Działa. Dołożymy jeszcze do tego ziół. W garach gotuje. Tadara gotuje. W garach gotuje, Tadara gotuje. Tada!